Witam, z tej strony Matrix 123. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2021. No, długą przerwę miałem na kanale, przepraszam. I teraz będę się starał wrzucać odcinki regularniej, raz w tygodniu, żeby też nie było ich za dużo, wiadomo. Może kiedyś się pokuszę o to, żeby ich wrzucać więcej, ale obecnie będę się utrzymywał, żeby wrzucać je raz w tygodniu. Rozegrałem jeden konkurs od ostatniego odcinka i no i co? No i lecimy dalej z karierą skoczka. Tutaj rozegrałem zawody w Garmisch-Partenkirchen i zająłem pierwsze miejsce. I teraz jakby, no teraz będą drugie zawody, drugi konkurs. Myślę, że zrobimy tak z 3 konkursy, może 4, jak nam się w miarę szybko uda zrobić te 3. Zobaczymy, jak pójdzie z czasem. Bardzo, bardzo korzystny wiatr pod narty. Oj, ale średnie wybicie. W sensie najazd będzie średni. Aj, no takie średnie wybicie, ale to są kwalifikacje. Oj, no jednak średni skok. Średni skok. Myślałem, że będzie lepiej, ale dobra. Nieważne, są to kwalifikacje, zakwalifikujemy się raczej na pewno. A, to trzecie miejsce. To dobry wynik. Mam nadzieję, że w konkursie teraz będzie lepiej. Też lekki wiatr pod narty, czyli taki najlepszy moim zdaniem. Dobry, w miarę dobre odepchnięcie się od belki. Lepsze lekko wybicie i jak z lotem. A tak przed punktem konstrukcyjnym lekko. Ile to będzie metrów? 79. No tak nawet. Może będzie podium na pierwszej serii. Drugie miejsce. Ej, to nieźle. 9,4 punkta tracimy do Macieja K. No, postaramy się nadrobić te 9 punktów. O, 94% to już jest dobry wynik, w miarę pozytywnie.
Dobre odbicie. Aj, dobrze, dobrze. Dobrze poleciał. 81 metrów. No dobry skok w miarę. Mam nadzieję, że dogonimy Maćka. I które? No pierwsze miejsce, ale czego dogoniliśmy? Tak, 3 punkty przewagi nad Maciejem K. Czyli Maciejem Kotem. No okej. Zajęliśmy pierwsze miejsce, czyli bardzo dobrze. Może kupimy jakiś sprzęt, jakiś kask. Taki lepszy. Na razie pewnie pokupujemy sobie te takie pierwsze, które są dostępne, te sprzęty. Bo nie mamy zbyt wielu mikroskopów, żebyśmy sobie kupowali lepsze sprzęty dla naszego skoczka. No, stać nas to, póki nas stać, to kupię te sprzęty, na które nas stać. Może troszkę lepsze wyniki będą. No, tak leciutko podskoczyły nasze statystyki. Dobra, no to konkurs Pucharu Świata w Niżnym Tagile. Okej, okej. Kurczę, ja coś niezbyt, niezbyt lubię tą skocznię tak ogólnie. Dobre odbicie od belki. Odepchnięcie. Nie najgorsze wybicie. Ale to jest bardzo krótki skok. No tak nie najgorsze mieliśmy te wszystkie rzeczy, a taki krótki skok, 109 metrów. No to nie jest najgorzej chyba. No to też pewnie mieliśmy wiatr taki średnio sprzyjający. Które miejsce? 20. 20 miejsce. Będzie ciężko, te dwa konkursy. Okej, odepchnięcie od belki 94%. Dobre wybicie spod progu. I najgorszy skok. 113 metrów. No dobra. Zobaczymy, które to nam da miejsce po pierwszej serii. Obejrzyjmy powtórkę tego pięknego w miarę skoku. No, telemark jest. Jest dobrze w miarę.
Okej, i które miejsce to będzie nam dawało? 13. Pechowe miejsce. Zobaczymy, czy się okaże faktycznie takie pechowe. Wiatr w plecy, 122 metry, żeby być pierwszym jakby po naszym skoku. Czy się uda, to zobaczymy. Nie najgorsze wybicie z progu. Dobra, 115 może metrów powinno być. Nawet 116. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym pokazywał powtórki ze skoków. Bo ja tak nie wiem, raz pokazuję, raz nie. Nie wiem, jak chcecie, to dajcie znać. A i 14 miejsce. Także spadliśmy o jedną pozycję tylko. Dobrze, w miarę dobrze. No dobra, no to jeszcze jeden konkurs. Jeszcze jeden konkurs. Zobaczymy, jak po tym konkursie będziemy stali z czasem. A może to wy zdecydujecie, czy chcecie 3 konkursy, czy 4 w odcinku. Dobra, wiatr w plecy, lekko. 93% odepchnięcia od belki. Może będzie dobrze. Leci, leci, leci. No tak znowu spadnie ze 116 metrów. 115 tym razem. Trzecie miejsce. I 13 w kwalifikacjach. Czyli bardziej pozytywnie niż w poprzednich. O, bardzo dobre odepchnięcie, 98%. Ale gorsze wybicie się z progu. Kontrujemy, kontrujemy, jest dobrze. Tak leciutko przed punktem konstrukcyjnym 118,5 metra. No taki w miarę dobry skok, bym powiedział. Nasz najlepszy, ale mało punktów, kurczę, bo mieliśmy chyba sprzyjający wiatr.
Oj, oj, które to miejsce mamy? 25. Ledwo, ledwo awansowaliśmy. Musimy się w drugiej serii bardziej postarać. 100,5 metra z wiatrem w plecy. To co oni zrobili, że my tylko 100,5 metra musimy skoczyć? Ale słabe wybicie, ale słabe. Oj, to nawet nie będzie te 100,5 metra. Kurczę, ten skok jest do zapomnienia. Tylko i wyłącznie. 94 metry. Nawet powtórki nie będę pokazywał, bo to nie wymaga pokazywania powtórki. 28 miejsce. Kurczę, słaby ten konkurs trochę. Słabo wyszedł. No, bym rzekł, że średnio, nawet słabo. No dobrze, no to skoro tak słaby był ten konkurs, to skoczmy w Engelbergu może raz jeden konkurs, żeby w miarę dobrze skończyć ten odcinek. Ja nie przepadam jakoś osobiście za tą skocznią też o tyle, że nie lubię jej profilu. Ale mocny wiatr pod narty, 135,5 metra. No dobra, zobaczymy. Nie lubię jej profilu, że się wysoko leci i się mega szybko spada. Planica taka. Planica też ma taki profil. O, patrzcie, patrzcie, tak wysoko niby leci, a jak szybko spada. No, 126 metrów. Mega, mega targało. Bardzo mną targało podczas lotu. Czwarte miejsce. I które to mam to miejsce? 20. Okej. No dobra, 126 metrów tym razem. Postarajmy się, żeby to był dobry skok. Gdyż jest w miarę łagodny wiatr, żeby nam nie targało. Oj, oj, oj. Może tu się lekko przydał ten profil skoczni, że jest taki wysoki lot. 111,5 metra. No ja nie wiem, ja coś dzisiaj mam takie problemy z wybiciem. Coś ciężko mi się wczuć w te wybicie. Uff, awansowaliśmy o 0,7 punkta. Wygraliśmy z 31 miejscem. Dobra, może to będzie dobry skok, mam nadzieję.
No teraz się jakoś wybiliśmy. Okej. Punkt konstrukcyjny lekko. 121,5 metra. Mam nadzieję, że lekko awansujemy. Niemalże nieruchoma sylwetka w czasie lotu. Dobre lądowanie. Jakby odległość jeszcze była trochę lepsza, no ale trudno. I które miejsce? O, awansowaliśmy na 15. Okej, to mi się podoba. 11 pozycji awansowaliśmy. Także ten konkurs nie wyszedł najgorzej. O, jeszcze piąty poziom zdobyliśmy. Gwiazdkę jeszcze przyznałem na długość lotu. Właśnie, doszedłem do wniosku, że długość lotu jest bardziej wartościowa niż siła wybicia. Bo jak będziemy lecieli i będzie mocno wiało, to nie będzie nami tak miotało podczas lotu. No dobra, no to tym w miarę miłym akcentem zakończymy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby strzelić łapkę w górę, subskrypcję może nawet. No i co? No to żegnam się z wami. Do widzenia.